Hej, siemanko, z tej strony Edzzi. Dzisiaj jesteśmy na kolejnym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, dzisiaj jesteśmy na drugim odcinku z Achievement Survivala, dokładnie tak. No i słuchajcie, dzisiaj się już witamy w domeczku. Tak, wybudowałem sobie domek, taki fajny. Zrobiłem sobie enchant na 30 level. No i mamy już nawet fajne itemki. Ogólnie siedziałem wczoraj trochę i nie kłamię teraz was. Siedziałem bodajże 2 godziny nad enchantami. Teraz was w ogóle i teraz was nie kłamię, na serio. Siedziałem 2 godziny nad enchantami, żeby sobie to zaenchantować. No i co, zostawcie subskrypcję, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmami. Zostawcie też łapeczkę w górę, jeżeli film wam się spodoba. No i napiszcie komentarz. No. No i co? Aha, i jeszcze zapraszam Was na mojego Twitcha, twitch.tv/edzzigames, na którym pojawiają się live'y, na przykład taki w środę się odbędzie, ale oczywiście z YouTube'a nie rezygnuję, tylko Twitcha też chcę rozwijać. W środę będzie live na YouTube'ku i na Twitchu. No ale dobra, lecimy. I tak, dzisiaj się zajmiemy czymś, pewną rzeczą. Ogólnie gramy już na 1.16.2, bo wyszedł Optifine. I gramy też sobie na takich fajnych shaderkach. Ogólnie muszę sobie pobrać gwiazdki trójki. I tak, czy mamy kobla jeszcze jakiegoś? No nie powiem. Fajnie by było mieć. Nie, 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 to. I tak. Bierzemy się dzisiaj do netheru. Nie drewno. Zrobimy sobie jedno złote jabłko do netheru i weźmiemy sobie tak buteczki. A może jakiś enchant fajny wleci nawet na nie. Fire protection. No, możemy wziąć. Na te buciki. Fire protection. O, widzicie? Mamy już też zaenchantowane buciki. Dobra. No i tak. Więcej złota nie mam. No i dobra, lecimy do netheru. No i co, no? Ogólnie fajnie mi się tu gra. Już drugi odcineczek.
Tylko tak, muszę pamiętać, żeby do netheru shadery włączyć, bo nic nie będzie widać w netherze. No. Dobra, Mojang Studios. No i co? No i lecimy. Nope, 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 nope. O! Musimy coś zrobić szybciutko. Pokażcie mi to. O Boż, to tam wysoko jest. Bo zespiliśmy się w takiej jakiejś dziurze, nie? Złoto tu jest. Dobra. Drewno nie wziąłem. No to... Okej, ja powiem tylko tyle. To da się tu jakoś wyjść. No chyba się musimy kopać. Okej. Powiem tylko tyle. Dużo tu jest złota. No ale cóż, no musimy się stąd wydostać. Bo najlepszym sposobem jest się przekopać. Jeszcze jak się ma taki szybki kilof. Nie gadaj. Wszystkie biomy, tylko nie ten. Wszystkie, tylko nie ten. Mordeczki, no to robimy cięcie na chwileczkę. Okej, już jestem. No i tak. Jak mówię, wszystkie biomy, tylko nie ten. Też Blackstone w sumie jest. I tak a propos, ja sobie screen akordu bym zrobił. Okej, sobie zjemy, podjemy. Cześć. Co mnie tak wypchnęło? Dobra, chyba się będzie trzeba przekopać. Chociaż w sumie no, chciałbym jakiś normalny biom. No, ale ciągle jesteśmy na Basalt Deltas.
Masakra. Pozwólcie, że się kaweczki napiję. Dobra. To nie jest jeszcze oficjalny Optifine. Jak widzicie, tu u góry jest pre, czyli pre-reels. Dobra. Wiem, że wy tu nic nie widzicie kompletnie. A pochodni to też. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. No, słyszę magmy. A nie mam feather fallingu. Okej. Dobra, tu jest duża magma, to lepiej stąd uciekać. Dobra. Kurczę, ej, ale lagi są przez te partikle. Ja za chwilę partikle wyłączę. Właśnie, da się partikle wyłączyć? Particles, particles, particles. Particles. Na minimal. No, ale mi tam jakiegoś tego radochy nie sprawi. No. Ej. Dobra. Chciałbym normalny biom. A tu nie ma normalnych biomów na razie. Sama Basalt Delta. O nie, jesteśmy już na Nether Wastes, dobra. Czyli chciałbym się dokopać do jakiegoś normalnego terenu. Okej, tam coś słyszę. O! Aha. Nie, dobra. Jest tylko taki kanion. To mnie tak za bardzo chyba nie interesuje. <gasps> O nie, dobra, tu jest wyjście. Okej, zwracam honor. Cześć, piglinku mały, ale ja szukam twojego tatusia. Dobra. Na ten biom to ja nawet bym zbytnio wchodzić nie chciał, ale no okej. No. Zastanawiam, jak my potem do domu wrócimy.
Mój set jest trochę słaby. Tam już tego jednego guśca widzę. Uhuhu. Uhuhu. O nie, to Soul Sand Wally. To mi się to niezbyt tak widzi. Pójście na Soul Sand Wally. Dobra, no ale i tak czy jak będę musiał iść. No, nigdzie piglinów nie ma. O, a chciałbym piglina. No jakbym od niego na przykład sobie Soul Speed dostał. O, dobra, mam piglinę. Mam piglinę. Dobra, dobra, tobie i tobie. Dajcie coś ciekawego. Okej. Daj coś ciekawego. Dobra. No mam, ale drewno, po drewno muszę iść. Od kiedy? Co? Od kiedy? Dobra. Po drewno to było tam. Czy wyście to widzieli? Czy tylko ja to widziałem? Chyba tylko ja, no nie? Chyba tylko ja. Dobra, to idziemy, szybko sobie drewno weźmiemy. Ej, tu też nagle jest piglin, powiem wam, że no, że takie trochę dziwne. Dobra, zgarniemy sobie drewno. Wspomniałem, że w tym świecie istnieje coś takiego jak Crimson Forest i Warp Forest. Dobra, zgarniemy, zrobimy sobie crafting. Czy one mnie zaczną bić, jak ja postawię crafting? Tylko otworzę? Nie wiem, ale może tu pójdę. I zrobię 29 sztabek z złota. <clears throat> I się z nim potraduję. Dobra. No, dawaj coś ciekawego. Ej, ty no, ale bądź mądry i daj coś ciekawego. Ja już mam 11 tych arrowów. Masakra. Soul Sand. No, co dalej? Ha, bo im się te trady teraz zmieniły. Dobra. Na perły mają mniej. Dobra.
Chyba do tamtych pójdziemy. No i dobra, ja lecę do tamtych. Tych, co są tu. Do nich idziemy, bo oni fajne tutaj rzeczy dawali. Jak was teraz nie będzie, to macie przekichane. I oni znikli. I to tak na serio. Okej. Okay. Tędy wyjdę w takim razie. Chce mi się iść inną drogą, a więc tędy sobie zrobię też drogę. Zobaczę w OBS-ie, czy wy tam coś widzicie kompletnie. No widzicie, jak widzę. No dobra, no to okej, no to spoczko. Dobra, no to teraz tu przejście już z powrotem i tu pięknie i tu. Dobra, doszliśmy. Są te, to was to ja nie chcę. Teraz tak, piglin, no jeden jest tu. Tak. Okej, rzucę tu sztabkę. Widzisz ją? Nie. Dobra, tu <laughs> rzucę drugą i tu trzecią. Nie, tu trzecią i tu czwartą. Dobra, wezmę sobie to. <clears throat> A zatem, czekajcie, achievement netherowy. Destruct Piglin with gold. Jest z angielskiego. Sobie szybciutko włączymy polski, polski, Polska. Dobra, odpalam sobie polski, Polska. I włączamy sobie postępy. Odwróć uwagę piglinów, oferując złoto, to ja już chyba to zrobiłem z kilka razy. Aha, że o to chodzi, że wykopać wtedy złoto trzeba, jak one się tradują? Chyba tak, no. Okej. Co tyś mi tu dał? To nie o to chodziło. Ale okej, zróbmy sobie crafting w takim razie.
Masz, mordko, masz. Bierz, ile chcesz, tylko daj perły. Dobra, tu mam jeszcze te jedzonko. Jedzonka to ja mam dużo, ale perły żebyś dał. Mogłem nie przechodzić na 1.16.2. Przynajmniej by było mniej roboty. Dobra, no to ja robię cięcie i widzimy się już, jak wytraduję się z nim, tym całym złotem. Okej, mordeczki, ten piglin był zły, nic mi nie dał, tylko sam syf. Nie lubię cię. Idziemy. Idziemy sobie stąd. Idziemy na Soul Sand Valley. Na pewno tędy zajdę. Na stówę. Ach, dobra. Tam jest już gaścior. A jakiś normalny... No coś by trzeba było ogarnąć. Okej. <clears throat> Dobra. Tu. Cześć, cześć. Dobra, nie no, nie. Dobra, wracamy. A jak tu się wracało stąd? Bo ja już nie pamiętam, jak się stąd wraca. Wiem, że się muszę tak przekopać w pewnym miejscu. No wiem. Patrzcie, ile teraz tu jest piglin. Yeah. Uff, sensu nie ma. I dobra. Ja tu schodziłem? Jestem głupi. Ech, będzie trzeba się wybrać na szukanie twierdzy jeszcze kiedyś, ale to później. To na razie nie. Dobra, jest tu ta komnata, z tego co pamiętam. To jest to, dobra, tak, bo tu jest ten glowstone. I tu się Okej, mam. Tak, to było tu. Ogólnie będzie trzeba też... Może się wybierzemy na kopanie netherite'u. Tylko tak, przydałoby się zejść jeszcze trochę w dół. Za wysoki ten poziom. Okej, tak na 14 będzie trzeba zejść.
Nie, bo Blackstone występuje normalnie. 12, 13, 14. Dobra, no i by wypadało znaleźć jakiś netherite. Znajdziemy, to będzie fajnie. Jak nie... Dobra, to lecimy tam w takim razie. I no tu też lawa, no nie przesadzajmy, no. Jest sama lawa, nie? Okej. <clears throat> Okay. Złoto wezmę. Ale... Uuu, yeah. Jeden mamy. Dobra, jeden, jeden. Tylko jeden? No chyba. No tak, tylko jeden. Ale przynajmniej jeden. W ogóle możemy chunki rozkopywać w sumie. F3, G. Chunk borders. To się tak nazywa. Chunk borders. Czy to jest ten sam? To w tym chunku już nie będzie. Czekaj. Tu jest teraz chunk, nas prowadzi. Tak kiedyś kopałem za nim te. Ogólnie miałem taki świat. <clears throat> No i te, zanim hogliny były dobre, to tak rozkopywałem. Się zrespiłem na biomie hogliniastym. Jak kiedyś rozkopywałem, zanim hogliny były dobre, a potem jak już się złe stały, to już było złe. Dobra. Chociaż w sumie tak na serio to trochę dużo czasu tracę na takie rozkopywanie. No ale dobra. <clears throat> Kij tam. Lecimy bez chunków. Kij tam, lecimy bez chunków. Lecimy po prostu. Lecimy po prostu, szukamy netherite'u. To możemy sobie już wyłączyć.
Okej. Złote jabłko. Dzięki. Ogólnie ja wziąłem ten netherite? Wziąłem. Ej, dobra. Myślałem. Nie, nie wziąłem. O! Drugi. Trzeci. Ej, jeszcze jeden, jeszcze jeden, please, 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 Minecraft tuż, please. Ej, czekajcie, bo tu się może hoglin zrespić za chwilę. To nie będzie za fajne, <laughs> chyba. Chyba. Dobra, teraz już się zrespić nie może. Chyba. Chyba. Okej, no i dobra, jeszcze jeden. Ej, no please. Please, please. Plut, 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 plut. Ej, no ale please, Minecraft, jeszcze jeden. Ech. Dobra. Jeszcze jeden. Proszę, bardzo proszę. Jeszcze jeden, tylko sobie jeszcze złoto wykopię, bo złoto się przyda. Będzie to trade. Nie lubię tych minecraftowych dźwięków netherowych. Były jedne, <laughs> a teraz jest ich za dużo. No, a ogólnie odcinek już trwa 23 minuty. No i dzisiaj to taki netherowy odcinek, bo zdobyliśmy sobie już dzisiaj w sumie dwa achievementy, tak. To trochę mało jak na mnie. No ale patrzcie, no advancementy już w ogóle tutaj tylko już jeszcze musimy uleczyć, obronić się i the end. No, w netherze teraz jest ich dużo. 4 biomy mamy już zeksplorowane. No, tu trochę jest tych. O Boże, będzie trzeba wszystkie moby zabić. Dobra, git. Dobra. Jeden, jeden netherite, jeden. Tylko i wyłącznie.
To co tu jest w takim razie? Że zdobyłem wszystkie biomy? Warped! I patrzcie, jaki dziwny Warped. Patrzcie, tu Crimson. Okej. Zdobyłem wszystkie biomy, mamy 30 level. Oj, to nie zginę. No to spoko. Kolejny achievement. Mamy wszystkie netherowe biomy. Netherite. Netherite jeszcze jeden, proszę. O tak wiele, proszę. Znaczy netherite, Ancient Debris. A złoto jeszcze plus do tego, że będzie trzeba jakoś połączyć ten netherite. Ech, no to cóż, cięcie. Widzimy się już, jak zdobędę. Okej, mordeczki. Ostatni cza. I teraz trochę nas kilometrów czeka. Ech. No to cóż, widzimy się już w domku. Okej, wróciłem do domku. No i tak, idziemy się przespać i już na koniec odcinka nie będę włączał shaderków, tylko sobie dokończymy robotę. Tak, ja sobie to włożę tu czyściutko, bo mam tu taką skrzyneczkę wolną, dobra. I przepalamy sobie Ancient Debrisy. Ancient Debris, siup, buciki sobie dajemy też tu. Bierzemy sobie całe złoto, jakie mamy. 24 sztabki. No. <clears throat> Tu mi się stone przepala na wieżę, którą sobie wybuduję pomiędzy odcinkami, gdzie ona stała tam i gdzieś jeszcze tam postawię może drugą wieżę. No. I to tyle. <clears throat> Dobra. I jeszcze jeden. I siup, i siup, i siup, i siup. I uwaga, musimy sobie zrobić ten stół. 4. Smithing table, postawimy sobie go tu. I uwaga, kill off z tym. I chociaż czekajcie. Ja będę musiał szukać jeszcze ten ma jakieś diaksy? I nie ma diaksy, to się przypali na diaks? Nie. To w takim razie będę sobie musiał ten kilof naprawić i go zrobię sobie.
Też czekajcie, bo jak go sobie... 1300... Ale dobra, naprawię sobie go i sobie go zrobię jako nowego, a tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć, pa pa, yo!